Hej, tutaj Lajra124 i chciałam dzisiaj Wam o czymś powiedzieć. Otóż to, że organizuję casting do fanduba z Equestria Girls i potrzebuję Sonaty, tak, ponieważ ja i moja koleżanka postanowiliśmy, znaczy, sorry, ja postanowiłam i ją w to wciągnęłam, taka jest prawda, zrobić fanduba z Equestria Girls Rainbow Rocks. I potrzebujemy jeszcze Sonaty, więc ja jestem Adagio, ona jest Arią, no i potrzebujemy Sonaty. Więc jeżeli chcesz być Sonatą w naszym fandubie, no to tak. To co musisz zrobić, to nagrać filmik na swój kanał, no i podłożyć głos Sonacie. Więc tak, musicie zrobić dwa filmiki. Pierwszy ma być fandub do sneak peeku, tego pierwszego, gdzie one tam śpiewają w tej kafeterii. A drugi to ma być zaśpiewana piosenka. I to już możecie akurat śpiewać Adagio, po prostu chciałabym usłyszeć głos. O to mi chodzi. Do piosenki Battle of the Bands. I to tak, więc jeżeli już nagracie, to musicie to wstawić na kanał i napisać w komentarzu. No i ja wybiorę taki głos, który mi najbardziej będzie pasować. I się wtedy odpiszę w komentarzu po prostu, czy coś takiego i wtedy się skontaktujemy już drogą mailową. E-mail mój jest na dole w opisie, ale chodzi mi po prostu o to, żeby było jak się tak jakoś kontaktować, czy coś takiego. No, dobra. Więc to tyle. Ja zachęcam, bo potrzebujemy Sonaty i wtedy będziemy mogli już zaczynać. Fanduby będą na tym kanale, więc zapraszam Was. No i to na tyle. No więc żegnam się z Wami i pa pa.